W ogóle wyszedł trailer do Dying Light The Beast, oficjalny, który jest zrobiony w taki memiczny sposób z tym, na podstawie tego mema, o Bober, kurwa, czy jak to tam szło. I nazwali to Official Bober the Beaver Visit Castor Woods Trailer. Castor Woods to zakładam jest lokalizacja z tego Dying Lighta The Beast. Nie wiem, czy widzieliście to.
You are watching Castor Woods Public Access Television on channels three, five, seven, nine, and eleven.
Hey there, folks! Bover the Beaver's the name. Looking for your next great adventure? Had enough of the city's craziness, huh? Well,
Ten Dying Light to wygląda jak D L C do jedynki z power-upami. Trochę tak, mnie oficjalnie gameplay, co tam pokazywali, nie przekonał. I tak raczej w to zagram. Szczególnie jak będzie multi, fajnie by było z kimś to, to, to strzelić. Ale nie wiem, czy ta gra mi w pełni podejdzie. Może na gameplayu wyglądała o wiele nudniej niż finalnie by się grało, szczególnie jak masz jeszcze kogoś do multi.
Bover says Castor Woods is the place for you. Get ready for the vacation of a lifetime. First, the views. Oh boy, do we have views. The region is stunning, diverse,
Nie wiem, czy to przez ten filtr, ale mam wrażenie, że tutaj ta gra wygląda ładniej niż na tym gameplayu, co pokazywali.
and
Tam za dużo, za dużo post-processingu było na kamerze.
on the trails, folks, every corner
Że finalnie ten świat, mam wrażenie, że prezentuje się dość ładnie, ale przez ilość post-processingu wyglądało to tak strasznie, wszystkiego było najebane po prostu.
here has a story to tell, that's for sure. Folks, every corner here has a
Ty, a ta lokalizacja mi się mega kojarzy z tym, z pierwszym dodatkiem do Wiedźmina Trójki. Jak się nazywała ta lokalizacja w tym rodzinnym domu yy, tego Ruzielca? Wiecie, to co ta żona malowała obrazy, ten ogród z tym całym, z całą willą.
story to tell,
Trochę podobnie, nie? Z tymi ogrodami całymi.
that's for sure. I know what you're thinking.
Dom Wonewereców, ta, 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 ta.
You're thinking, another vacation spot? What's the deal, Bover? Well, let me tell ya, Castor Woods has a certain charm. Our weather's got character, but rain or shine, the views are just incredible.
O, widzicie? Tutaj nie ma tego, aż tak dużo tego post-processingu.
Big vistas, tiny
My oglądaliśmy ten gameplay Dying Light The Beast na, na streamie.
details, you'll love it all.
Siema, siema Maciuś.
We offer a chance to reconnect with pristine nature or diverse local wildlife. And in our charming town, everyone knows everyone. There's so much to discover. Hidden paths, local food, and the quiet whispers of the forest. As for the accommodation, stay in one of our charming historic cabins. Perfect for couples, families, and lone wanderers.
You'll feel right at home.
But the best part of Castor Woods? The people! Friendly faces, warm welcomes. Here, you're not just a visitor, you're part of the family.
So, what are you
Mam nadzieję, że podkręcą trochę fabułę w tym The Beastie, bo to jest coś, czego mi najbardziej chyba brakowało w dwójce, że ona była taka strasznie lackluster. Było tam dużo rzeczy takich... W sensie ta gra była długa ogólnie, pamiętam, ale szczerze, czy... zakładam, że nie jestem jedyną osobą, która nie pamięta zbytnio fabuły z dwójki. Przeszedłem ją całą na premierę, nie bawiłem się jakoś tragicznie, chociaż była masa bugów, ale ta fabuła jest mega zapominalna.
waiting for? Your dream vacation is just a click away. Visit Castor Woods today.
Ja, ja nie mówię, że jedynka miała wybitną fabułę, bo ona też była taka średnia, ale w jedynce na przykład pamiętam, co się działo z głównym protagonistą, co się działo z y, tym głównym villain.
Brochure lies.
You were watching Castor Woods Public Access Television.
To jest trailer do The Beasta, Mati. Czy gramy w tego Dying Lighta, jak wyjdzie, no możemy zagrać.
If you want hike and play, Castor Woods is a ride away.
Bo ja bym sprawdził. Może mi się uda klucze ogarnąć. Nie wiem, bo, bo trochę dogowałem tą grę. <laughs> Więc jest szansa, że mi się nie uda, no ale najwyżej kupimy, no.
Grab your boots, your pack, your snack. Just don't forget to watch your back.
Coming up next, the greatest gameplay trailer yet. Change the channel.
Zobaczymy. Phasmophobia Chronicle Official Launch Trailer? To mi się wyświetla na tym YouTubie. Coś dodali do Phasmophobii, że wrzucają trailer oficjalny? Kurwa, ewidencje na kamerze? Wait, what? To już było w grze? Giga duży rework rzeczy. God fucking damn it. Drunk Phasmo wraca? Hell no! O! No okej. W końcu te itemy zaczynają mieć sens taki, jaki byś się spodziewał, że będą miały. Ale ile lat im to zajęło, cholera? Przecież ja w tą grę grałem, kurwa, z pięć lat temu. Czy te duchy w, koń w końcu normalnie chodzą po mapie? C C T V update? I to co... Aha, jest now available for free on Steam. Czyli to już wyszło. Kurwa, to może byśmy strzelili to Phasmo tak z ciekawości. Ostatnio graliśmy w taką podjebę Phasmo, która była w miarę zabawna. I mu brakuje takiej interaktywności z duchami i całą mapą jak w Demonologist. Demonologist y, to jest gra, do której niechętnie wracam na przykład. W sensie graliśmy chyba dwa albo trzy razy w to i było śmiesznie, bo graliśmy w fajnej ekipie i sobie robiliśmy sami kontencik do tego, ale gra sama w sobie była taka w chuj średnia, tak szczerze. To tak, ale niedługo jeszcze nowe mapy i reworki map, więc według mnie lepiej poczekać. No to, no to można poczekać. No bo faktycznie, no graliśmy ostatnio w ala Phasmofobię, to nie ma co chyba tego męczyć tak szybko, mi się wydaje. Ja tą grę kupiłem przez ciebie. No, no pamiętam, że, że tam kurwa nawet nie najgorzej się oglądała ta giera, bo no, ona była ciekawa jak wyszła, tylko no kurwa straszna stagnacja wyszła, no ile można w nią napierdalać też. Actually nie mogłeś grać pięć lat temu, bo Phasmo wyszła we wrześniu dwa tysiące dwudziestego.
Ja pierdolę, to prawie pięć. Sorry. Czy jakiś patchów nie miało to Demonologist? Ostatni Demonologist nie graliśmy aż tak dawno temu. Kiedy ja tą grę odpalałem? Demonologist ostatni raz grałem w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nie wiem, czy od tego czasu coś wyszło dużego, ale widzę, że no działają nad tym kur... Ty czekaj, to było Demonologist, czy ja... Nie, stój, ja to pojebałem z inną grą chyba. Jak się nazywała ta gra, gdzie paliłeś kozy? Jak to kupowałem, to miało sześć giga, teraz trzydzieści. Kurwa, Phasmophobia jest teraz tak duża? Pacify, ta, ja to z Pacify chyba pojebałem. No to tego Demonologista moglibyśmy... Bo dobra, Demonologist to ja wiem, co to jest. To była inna gra, w którą graliśmy raz chyba. A, Devour, tak, mi chodziło o Devour, nie o Pacify. No, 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 no. A z Demonologist jedyne, co mi się kojarzy, co graliśmy, to to był chyba ten klip tej gierki pochodził. Ja go wrzuciłem raz na YouTube'a, ten taki krótki, jak jeszcze na EnigmaKlipuje, wrzucałem shoty tak do kurwa minuty max. To było chyba Demonologist, nie?
Dali pewnie do tego.
A, <laughs> dobre. Blurry Ravr? To było, to było to, nie? A ta, to z paleniem kus to było Devour. Na początku był lekki lęk, ty idziesz, bo nie ty idziesz, a potem się wjeżdżało na pełnej, lupowało ducha Jessa, nudy trochę, ta, ta, ta. W sensie, Phasmophobia miała to do siebie, w sensie najlepsza rzecz, którą miała do zaoferowania, to jest y, fakt, że miała te takie mechaniki fajne, imercyjne, y, im, imercyjne? Imer, kurwa, komercyjne i, i imersyjne chciałem powiedzieć. Y, była duża imersja pod tym względem, że mogłeś gadać w tej gierce i rzeczywiście te duchy reagowały. To było coś, co nie było często implementowane do gier i w sumie Phasmo to tak rozpopularyzowało, nie? O ile nie macie osoby, która gra w Phasmo, to po zmianach będzie ciężko, bo teraz itemy się leveluje i na start masz giga gówno. Kurwa, no tego fanem nie jestem. Tak szczerze. Ja rozumiem, że, że to jest dla ludzi, co, co będą chcieli grindować tą grę, ale kurwa dla mnie gra typu Phasmo to nie jest coś, w co ja bym napierdalał, żeby to levelować. Nie potrzebuję tam odczuwać progresu. Przynajmniej nie w taki sposób, że mam chujowe itemy i dopiero leveluję na lepsze. To jest, no. Kiedyś to było fajne, bo za każdym razem jak Phasmo odpaliłeś, to, to miałeś taki sam experience jak ktoś, kto miał godzin osiemdziesiąt, nie?